Kto oszukał? No kurwa, powiedziałeś, że za pół godziny? Oj. No i co? No, będziesz napierdolony. No życiu jestem. A ty jesteś lekwo wstawiony. Daj no jeszcze kurwa dwa złote. No ale co za dwa złote możesz kupić? No napierdolę się, jak księciuniu kurwa jego pizdę masz tysiąc chuj. Ale czapkę masz dojebaną kurwa. Powiedz, że nie. Daj dwa złote No ale po co ci? Czym się napierdoli za dwa złote? Wach się tytuje. Jak ci kur... <laughs> Czego nie wiem <laughs> Jak cię kurwa prasnie <laughs> Nie! No, mądre to kurwa, mądre No ale widzisz Czup kurwa Den no, no, to jest. No ale Machmol będziesz pił? Jasne, a co? A od kogo bierzecie Machmol teraz? Z, z takiego źródełka no, ale od kogo Od ty? A chujcie interes i no, ten No muszę wiedzieć, bo może będę chciał kupić Dobra, to się... Odpierdolić takie kurwa teksty, że kurwa jego pizde masz tysiąc chuj pokrętła. No daj pięć. Kurwa nie mam! Masz, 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 masz. Dwa złote ci mogę dać. Pięć. Ale chciałeś dwójkę. Ale daj trzy. No ale po co ci? Ja mówię, będę się otrząść, bo jak pójdę do cienia, to kurwa, nie. No... Bądź sobą kurwa jak... Słuchaj, nawijaj kurwa, do, no. od kogo bierzecie ten machmol? No dałem ci dwójkę, to informację możesz mi sprzedać teraz. Za mało Jeszcze zł... jeszcze dwójka. Jeszcze Nie no, teraz coś powiedz kurwa coś pizdyczka delikatnego? Ale od juty bierzecie czy od kogo? Czy od grubego? A chujcie obchodzi. No ale kurwa no powiedz no powiem ja chciał Złozówkę jeszcze daj. Bierzemy normalnie. No, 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 no. Jest takie źródło. No ale gdzie? Za dużo chciałbyś wiedzieć. Słyszysz, na, na tym. Na Gdzie jest? Od juty czy od grubego? No od kogo bierzecie? No bo ci zabiorę te pieniądze z powrotem I cię jeszcze kurwa zleję Weź kurwa wyjdź kurwa Z Jak wyjdę to kurwa nie, już będziesz krwawił No I to nieważne, że chodzimy w jednej wadze kurwa Nie, w innej chodzisz Ocząśnij się bądź sobą, ludziu Ach. Jedziesz z nami? A gdzie? Na imprezę? Do Karpacza teraz? Nie no za godzinę Jest, nie ma sporu No ale jak ty się napierdolisz gdzie Nie chodzi? napierdolę się No ale I później idziesz po machmol Mam się we fraka ubrać? Czy? Normalka Ty ubranie, tak jakbyś na ten, na prohibicję szedł kurwa I się puszczysz na oją No na oją oją to ty będziesz miał 28, 10, 10, sala 331 No i chuj, każdego szkoda Branzolety ci założą mi. No, zobaczymy. No i to, zobacz. Nie no, rakietę ci wyślę kurwa, tylko musisz mi adres podać. Kurwa. Wojkowice czy kurwa czy Radocha, bo nie wiem. Nie wiem, no. no przyjdziesz do mnie kurwa. Uważaj, bo mi kurwa. Z dupy garaż ci zrobię. Garaż, garaż, garaż. Nie, z dupy garaż. Dobra, dziadek. Tego, powiedz, że tego. Pozdrawiasz. Jak, jak dobra? Słyszysz, powiedz, że pozdrawiasz wszystkich fanów YouTube. Tak. I ty coś bizneszka, delikatność, elegancja, francja, Dobra, jeszcze dwa pytania na szybko kurwa dziewięćdziesiąt czy na... Machmol. O co biega? No Machmol, to może ci dołużę jeszcze złotówkę. No dawaj. Nie, teraz musisz mi powiedzieć, bo ty mi dać ja dama, ty mi nie powiesz. Jak? Czy ty mi kurwa nie ufasz? Dawaj, ja ci idę i przyniosę. Ale ja chcę wiedzieć skąd to jest kurwa. Normalny taki towar. Ale co w plastikach dalej tego podają? Nie w plastikach. A etykiety mają normalnie? Ej, Butelki się... czy ten? Słuchaj kurwa, bez się ocząśnij tych kurwa bądź sobą Jak cię kurwa prasnę bez mordę ty kurwa zarazą, będzie mnie wkurwiał. Kurde, jego mać Dobra, wpadamy. Także tego Ja co? No gadaj gdzie ten machmur, bo muszę menty tam posłać, kurwa. No to... No... Nie, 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 nie doniosę Ci Absolutnie. Będę czekał tu, będę Cię obserwował gdzie idziesz i za Tobą będę szedł i Cię sprzedam Dobra I Wiesz co to jest? Na, na razie Zresztą ja i tak muszę zaparkować bo muszę iść sobie kupić w, w wódkę Także uważaj Dziadek będę cofał tak. Ej, Kurwa co się co robisz